Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym materiale. W tym krótkim, lecz treściwym filmie chciałbym Was poinformować, że to jest ostatnia przejażdżka Suprą. Brat zaproponował mi wymianę Supry na BMW M3 E90. No i długo się zastanawiałem, ale biorąc pod uwagę moją fantazję do nierobienia nic przy tym samochodzie i w związku z tym, że mam już go ponad 9 lat i nie chce mi się nic całkowicie przy nim robić, ani nawet już nim jeździć. Przed chwilą byłem na przeglądzie i okazało się, że 600 km zrobiłem w tym roku. Zgodziłem się. Sprawa wygląda następująco. On mi daje M3, V8, no ale to domyślacie się na pewno, ze skrzynią DKG. Auto mojego brata jest autem europejskim, ma 98 tysięcy przebiegu, jest po serwisie, były robione panewy, nastawniki i te wszystkie inne rzeczy w motorze, które trzeba robić. Ma założony zawias KW za 20 koła, ma założone hamulce StopTecha, ma wydech Eisenmann Race. Auto jest w stanie perfekcyjnym, absolutnie bezwypadkowe. Ma folię PPF na całym aucie. Jest naprawdę bardzo ładnym egzemplarzem. Bardzo mi się podoba i jeździłem nim ostatnio przez cały weekend, bo nagrywałem o nim film. Także spodziewajcie się niedługo filmu o tym aucie. I tak się zakochałem trochę. Poczułem się troszkę tak jak kiedyś, jak kupiłem swoje pierwsze 36 i dawało mi taką frajdę olbrzymią z jazdy. Tak ten samochód też mi daje olbrzymią frajdę z jazdy. Stoi na felgach od Competition. Dodatkowo dostaje drugi komplet felg. Zawieszenie było montowane i ustawiane w JDL-u, więc praktycznie będę miał Ringtoola takiego z prawdziwego zdarzenia. Ma Recaro CS podgrzewane, także nic tam nie trzeba robić. Auto jest praktycznie gotowe do upalania. Ma nowe hamulce, ma olej zmieniony niedawno, chociaż ja i tak będę zmieniał olej pewnie po każdym powrocie z Nurba i co roku, czyli pewnie co 2-3 tysiące kilometrów. Jest gotowcem po prostu. Wsiadamy, ma nawet przelotki. Recaro CS mają takie przelotki, jak są w Suprze i można sobie pasy szelkowe kupić, a Recaro CS-y dobrze trzymają na boki, więc ten samochód jest gotowcem. Wsiadamy, jedziemy, mamy klimę, mamy szybką skrzynię, mamy wysoko kręcące się V8. Kurde, no jestem zajarany jak nie wiem co. Także jadę w tej chwili się wymienić na auta, zrobimy to w barterze. Ja się bardzo cieszę, bo tamten wóz po prostu, no i wczoraj to jeździłem przez cały dzień i redukowałem tylko, jak ona robi między gazy i strzela w wydech na tym Eisenmanie, to po prostu cudo. Także jadę po furę. Jeśli wszystko się uda i dobijemy targu, to zaraz Wam ją po prędce pokażę, a Wy czekajcie na film z tym samochodem, bo jest już praktycznie nagrany, muszę tylko poskładać, także pewnie niedługo się pojawi. Szybka podmianka. Supra już w docelowym garażu.
Jestem szczęśliwym posiadaczem BMW M3 E90. No jest to dla mnie to, co lubię po prostu. No, samochód prowadzi się idealnie w porównaniu do Supry, która w ogóle się nie prowadzi. Ma bardzo szybką skrzynię biegów, kręci się do 9000 obrotów, brzmi zajebiście. No nie wiem, ciężko znaleźć mi jakieś wady w tym samochodzie. No może ma mało wyposażenia, bo to jest tak zwana wersja ABC, absolutny brak czegokolwiek i nie ma nawet Bluetootha. Ma wnętrze karbonowe, karbonowe listwy, dokładki ma karbonowe z zewnątrz, klima to dla mnie bardzo ważne, bo na Nurbie w czerwonej to się człowiek gotował. Fotele Recaro CS, także też zajebiście. Dodatkowo dostaję oryginalne fotele, oryginalne zawieszenie też mam w bagażniku w tej chwili od niej, a ona stoi, już wcześniej mówiłem, na KW. No hamulce z Top Techa, z takich, no tutaj wsadzone jest kupa pieniędzy, auto bardzo poszanowane, bardzo zadbane, także muszę to kontynuować. A najlepsze w tym jest to, jak ten samochód chodzi. Oczywiście to jest wolnossak, więc tutaj nie ma takich mocy jak w silnikach turbo, jak w tych nowych M-kach i tak dalej, ale dźwięk i to, jak wysoko się kręci, i to, jak działa skrzynia biegów, to jest po prostu mistrzostwo świata. Już Wam pokazuję. No, klepie po plecach, także nie wiem, aż telefon w ręku ciężko utrzymać. Jestem bardzo ciekawy sekcji komentarze, bo znając życie, fani Supry powiedzą mi, że jestem idiotą, fani BMW powiedzą mi, że bardzo dobrze zrobiłem. No Supra, tak jak mówiłem, prawie 9 lat, czy już ponad 9 lat, no nie jeździłem tym samochodem w ogóle, jeśli chodzi o takie jazdy na wprost typowe, typu 100, 200, 100, 300, no to też mi się już to znudziło, bo uskuteczniam to od 15 lat i to dużo mocniejszym samochodem jeździłem, więc no, a kultowość Supry, no to Supra ma tylko kultowość, a tak naprawdę to jest Toyotą z lat 90., jest plastikowa, jest no nie wiem, ja może sobie tak to tłumaczę w tej chwili, żeby sobie jakoś usprawiedliwić, chociaż ja jestem szczęśliwy i bardzo się cieszę, że mam M-kę, a jestem bardzo ciekawy, co wy na ten temat sądzicie. Także w przyszłym roku prawdopodobnie EMA wyląduje na Nurbie. Zobaczymy, czy da się zrobić lepszy czas niż E36. Piszcie w komentarzach, co myślicie, czy jestem głupi, czy dobrze zrobiłem. A ja wam jeszcze tak na szybko tylko pokażę wnętrze, jak wygląda, i widzimy się w następnym filmie. Kierownica Alcantara, tutaj mamy DKG, tu Recaro, to już wam pokazywałem, tu karbony, tutaj mamy Avrona, No i co? Nawigacja C i C, bo to jest polift. Grzane stołki. I koniec. Tutaj tylko puste przyciski są. A zobaczcie, jak wygląda, jaki stan jest tego auta. Tutaj nic nie jest zniszczone, nic nie powycierane. Kierownica w stanie perfekcyjnym. Gała, tunel środkowy, podłokietnik, fotele. No wszystko jest po prostu idealne. Bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego filmu.